Szanowny Panie Prezydencie, dostojni goście, Szanowni Państwo. Mam zaszczyt powitać Państwa na uroczystym spotkaniu z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych, podczas którego Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej wręczy odznaczenia państwowe żołnierzom niezłomnym oraz osobom pielęgnującym pamięć o powojennej historii Polski. Serdecznie witam pana Piotra Glińskiego, wiceprezesa Rady Ministrów, ministra kultury i dziedzictwa narodowego i sportu. W uroczystości uczestniczą pan Paweł Soloch, sekretarz stanu, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, pan Andrzej Dera, sekretarz stanu w Kancelarii Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Witam wszystkich gości przybyłych na dzisiejsze uroczyste spotkanie. Szczególne słowa powitania kieruję do osób, które w dniu dzisiejszym odbiorą z rąk pana prezydenta odznaczenia państwowe oraz ich najbliższych. Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach postanowieniami Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej odznaczeni zostali za wybitne zasługi dla niepodległości Rzeczpospolitej Polskiej Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski pośmiertnie Romuald Warakomski, żołnierz ZWZK, szef komórki legalizacyjnej wytwarzającej fałszywe dokumenty dla ukrywających się żołnierzy podziemia antykomunistycznego. Po wojnie przebywał w zakonie ojców karmelitów bosych. Był przeorem klasztoru w Krakowie. Order odbiera ojciec Piotr Jackowski, przełożony prowincjalny zakonu karmelitów bosych w Krakowie. Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski pan Tadeusz Prus. Działał w organizacji niepodległościowej Krajowy Ośrodek Kraj, skazany w 1952 roku na karę 7 lat więzienia.
Za wybitne zasługi w pielęgnowaniu pamięci o najnowszej historii Polski Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski pan Witalis Skorupka, pseudonim Orzeł, uczestnik wojny obronnej 1939 roku, żołnierz ZWZK. Po wojnie służył pod rozkazami Jana Ponikowskiego, pseudonim Czort, skazany w 1945 roku na karę śmierci. Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski pani Alina Czerniakowska, reżyser filmów dokumentalnych, laureatka wielu nagród na festiwalach filmowych za ukazywanie prawdy historycznej, niezależna dziennikarka. Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski pan Zdzisław Zblewski, historyk z Uniwersytetu Jagiellońskiego, członek redakcji Zeszytów Historycznych WiN-u. Za wybitne zasługi w pielęgnowaniu pamięci o najnowszej historii Polski, za osiągnięcia w działalności na rzecz bezpieczeństwa państwa, Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski podpułkownik Tomasz Ziemiński, inicjator wystaw i publikacji upamiętniających żołnierzy niezłomnych.
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o ustanowieniu Medalu Stulecia Odzyskanej Niepodległości odznaczeni zostali za zasługi dla Niepodległej. Medalem Stulecia Odzyskanej Niepodległości pan Jan Fidziński, członek Narodowej Organizacji Wojskowej w latach 1947-49, aresztowany w 1949 roku i skazany na 8 lat więzienia. Pani Marlena Piekarska-Olszówka, prezes Fundacji Willa Jasny Dom, popularyzuje wiedzę na temat antykomunistycznego podziemia niepodległościowego po II wojnie światowej. Pan Edward Purkiewicz, żołnierz Armii Krajowej, członek organizacji Sokół, skazany w 1952 roku na 15 lat więzienia. Pan Tadeusz Zawistowski, pseudonim Krakus, żołnierz Armii Krajowej, Narodowej Organizacji Wojskowej, służył w Pogotowiu Akcji Specjalnej. Proszę Państwa o zajęcie miejsc.
Uprzejmie proszę pana prezydenta o zabranie głosu.
Czcigodni kombatanci, żołnierze niezłomni, wielce szanowny panie premierze, wszyscy wielce szanowni państwo odznaczeni, wszyscy drodzy przybyli goście. Bardzo dziękuję za przybycie do Pałacu Prezydenckiego w tym bardzo ważnym dniu, bardzo ważnym dla Polski, bardzo ważnym dla Polaków, bardzo ważnym dla wszystkich ludzi i środowisk, które mają w sercu swoim głęboką cześć dla bohaterów, dla tych, którzy się nie ugięli, dla tych, którzy byli gotowi i do końca służyli Polsce, jej wolności, jej niepodległości, jej suwerenności, często oddając za to życie, często oddając za to zdrowie, często oddając za to swoją przyszłość, bo wiemy doskonale, co działo się w tamtych latach i później w okresie rządów komunistów z tymi, którzy sprzeciwiali się, z tymi, którzy stawali do walki z komunistami, nie wahając się przelać krew wroga i swoją. Cieszę się, że dzisiaj Polska o nich pamięta. To także dla mnie osobiście święto niezwykle ważne z uwagi na pamięć o bohaterach, o żołnierzach niezłomnych, o wszystkich tych, którzy ich wspierali, o wszystkich tych, którzy wtedy swoją postawą pokazywali, jakiej Polski rzeczywiście oczekują. Dzięki którym to tą Polskę dzisiaj mamy. Ja nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Ale dla mnie to też dzień wzruszającego i miłego wspomnienia o panu prezydencie profesorze Lechu Kaczyńskim, bo to pan prezydent właśnie przedstawił tą ideę, aby 1 marca każdego roku uczynić Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Byłem wtedy tutaj ministrem w jego kancelarii. Upoważnił mnie do reprezentowania go przed Sejmem w sprawie tego projektu. Pamiętam, jak mówił do mnie, że to ma być święto, które będzie miało charakter państwowy właśnie po to, by świętowano wszędzie. Właśnie po to, by obchodzono w małych miejscowościach, tam, gdzie ci żołnierze niezłomni byli, tam, gdzie walczyli, tam, gdzie ludzie przez lata musieli ukrywać i szeptali po cichu w rodzinach historię walki i że trzeba głośno o tym mówić właśnie po to, by oddać im honor i oddać im cześć. Właśnie mówić, świętować, bo przez lata nie wolno było, bo przez lata nikt tym ludziom honoru nie oddał, bo przez lata zakopywano tą prawdę i ich samych pod tym przysłowiowym chodnikiem, po to, by zapomniano. I dzisiaj Polska musi pokazywać, że pamięta. Pamięta dla swojej historii, ale przede wszystkim pamięta dla przyszłych pokoleń, żeby one widziały, jaka postawa jest postawą prawdziwego patriotyzmu. Jaka postawa jest postawą wzorcową. Dziękuję, że Państwo przyszliście. Dziękuję naszym wspaniałym bohaterom, dziękuję naszym żołnierzom niezłomnym, którzy są dzisiaj z nami. Ale dziękuję także wszystkim tym, którzy właśnie o tą pamięć dbali, tą pamięć pielęgnują, tą historię taką, jaką ona była dzisiaj pokazują i odszukują dokumenty po to, by móc ustalić wszystkie fakty historyczne, po to, by wreszcie Polska była Polską historycznej prawdy, bo ta prawda już sama honor oddaje tym synom Polski, których uznać można za najwspanialszych, za najbardziej bohaterskich, za niezłomnych. Dziękuję wszystkim, którzy w tym dniu 1 marca w całej Polsce, w różnych miejscach, miejscach pamięci, grobach, miejscach walk, organizują uroczystości i wspominają niezłomnych. Dzisiaj jest 70. rocznica egzekucji dokonanej na członkach czwartego Zarządu Głównego Związku Walki Wolność i Niepodległość i Niezawisłość. Przede wszystkim na ówczesnym prezesie tego zarządu, pułkowniku Łukaszu Cieplińskim, Pługu. Zostali zamordowani przez komunistów. Zapłacili najwyższą cenę za swoją niezłomną wolę przywrócenia Polsce należnego jej kształtu, kształtu państwa wolnego, niepodległego, suwerennego, za wypędzenie z naszego kraju okupantów, Sowietów, bo tak ich przecież nazywali i tak ich traktowali.
Pamiętamy. Pamiętamy o wszystkich niezłomnych, pamiętamy w wielu miejscach. Pamiętają starsi, pamiętają tacy w średnim wieku jak ja, ale przede wszystkim najbardziej jest cenne to, że pamiętają młodzi, że uczestniczą w różnego rodzaju wydarzeniach. W zeszłym roku ja mogłem właśnie razem z większości z młodymi wziąć udział w biegu Wilczym Tropem, który był organizowany tutaj pod Warszawą, w Mińsku Mazowieckim. Dzisiaj przed południem odwiedziłem warszawskie Włochy i tam miejsce, którego zwiedzanie przyprawia o dreszcz. Historyczny budynek, willę nazywaną Jasny Dom, w której w 1945 roku od lutego do października znajdowała się siedziba tak zwanej informacji wojskowej, czyli można powiedzieć w uproszczeniu wojskowego UB. To, co tam zostało, co przecież tak niedawno dopiero zostało odkryte przez spadkobierców przedwojennych właścicieli, jest niezwykle poruszające. Nazwiska na ścianach, modlitwy, błagalne prośby: Jezu, wyratuj. Straszne pomieszczenia, w których tłoczono ludzi katowanych, bitych, głodzonych. Dramatyczne świadectwo tamtych czasów, dramatyczne świadectwo także tego, dlaczego żołnierze niezłomni uważali, że Polska nie jest państwem wolnym. Dlaczego żołnierze niezłomni uważali, że przyszedł kolejny okupant. Bo tak też było. Bo mieli rację. Z całego serca jeszcze raz chcę publicznie podziękować dzisiejszym właścicielom i gospodarzom tego budynku, którzy po latach odzyskali go dla rodziny. Jest z nami obecna tutaj pani prezes Piekarska-Olszówka, która dzisiaj stoi na czele Fundacji Jasny Dom, opiekującej się tym obiektem, dbającej o to, by ta prawda historyczna i substancja historyczna nie zostały zamazane.
żeby dawały świadectwo prawdzie. Pani prezes osobiście oprowadza gości, wycieczki młodych ludzi, pokazując im, co to znaczyło mieć prawdziwie niezłomną, patriotyczną postawę i podkreślając to, że dzisiejszy kształt Polski, to, że ona jest wolna, jest suwerenna, jest niepodległa, bo była pierwsza konspiracja, potem druga konspiracja, ta właśnie żołnierzy niezłomnych, potem przez to, że były te dwie, narodziła się też i trzecia, która niezłomnie walczyła. W końcu to wszystko, ten zbiorowy wysiłek kolejnych pokoleń doprowadził nas do wolności. I dzisiaj, patrząc na Polskę, na to, jak ona się rozwija i gdzie jesteśmy, że jesteśmy i w Unii Europejskiej, jesteśmy w NATO, z całą pewnością, absolutnie bez żadnego zwątpienia, można powiedzieć, że było warto. Cześć i chwała bohaterom, wieczna pamięć poległym.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni państwo, na tym kończymy oficjalną część spotkania z okazji Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu. Osoby odznaczone, zapraszam do zdjęcia z panem prezydentem. Zapraszam państwa indywidualnie. Panie prezydencie, może na tle flag. Może na tle flag, panie prezydencie. Według kolejności podchodzenia, proszę państwa, najlepiej.